Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed 26. kolejką PKO BP Ekstraklasy, w którym Korona Kielce zmierzy się na meczu wyjazdowym z Widzewem Łódź. Jest z nami trener Kamil Kuzera. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz przedstawiciele mediów. Zachęcam serdecznie do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Panie trenerze, za nami przerwa reprezentacyjna. Przed tą przerwą tam było sporo kłopotów kadrowych. Część zawodników dochodziła do siebie. Jak ta sytuacja kadrowa wygląda na ten moment przed tym poniedziałkowym spotkaniem?
No, sytuacja wygląda w ten sposób, że o tyle udało nam się doprowadzić do zdrowia Marcusa Godinho, Daniego Trejo. Pozostali zawodnicy to jest Briczak, Fornalczyk, Łukowski, Petrow. Do tego doszedł Strzeboński, do tego pod znakiem zapytania stoi występ Piotra Malarczyka w najbliższym spotkaniu. No i niestety wczoraj na treningu wydarzyła się sytuacja bardzo zła dla nas, mianowicie Nono wczoraj opuścił trening z wczorajszych badań, które przeprowadziliśmy jeszcze w nocy i które się potwierdziły w kilku źródłach. Noncze zerwał więzadła krzyżowe, także nie będzie do naszej dyspozycji. Czekamy na to, gdzie będziemy go leczyć, bo kilka rozwiązań jest. Między innymi jednym z nich jest Barcelona. I nad tym pracujemy. Mówiłem o Takaczu? Nie mówiłem o Takaczu. To Takacz jeszcze też nie jest do dyspozycji. Strzeboński mówiłem. No to myślę, że mamy wszystko. Natomiast pozostali są zdrowi. Ten czas, który mieliśmy teraz do dyspozycji po badaniach, które zrobiliśmy, Po powrocie z tego, nazwijmy to, krótkiego urlopu wolnego, a mianowicie badania krwi, potwierdziły tylko to, że naprawdę bardzo dużo nas kosztowały te dodatkowe mecze, mecze pucharowe i byliśmy bardzo mocno wyeksploatowani, dlatego też tą przerwę głównie spędziliśmy na tym, żeby się zregenerować, oczywiście nie odpuszczając pracy, natomiast musieliśmy tutaj bardzo mocno skupić się na tym, żeby dojść do zdrowia.
W którym kolanie Nono zerwał to więzadło?
To będzie prawe kolano.
De facto teraz, jak pan to tak wyliczył tych zawodników, których nie ma pan do dyspozycji, to ta sytuacja wcale się nie poprawiła.
No, powiedzmy tak, no liczbowo na pewno się nie poprawiła.
Liczbowo, gdybyśmy wzięli 1 do 1.
No zrobił nam się duży problem w środku pola i to jest
Brak Nono i Takacza.
tak, no do tego jeszcze wypadł Strzeboński, także no tu mamy spory problem. Dlatego też myślę, że troszeczkę będziemy musieli przeorganizować naszą strukturę gry. No ale od wczorajszego wieczoru już nad tym pracujemy. Dzisiaj mamy trening, żeby to wszystko poukładać. Najważniejsze jest jedno, że przyszedł czas, nie ma co ukrywać, oceny. Oceny pracy mojej, oceny pracy klubu, oceny pracy przede wszystkim zawodników. Granica błędu dzisiaj jest bardzo mała, jesteśmy w pozycji, nazwijmy to, zerowej. Natomiast jeżeli nie chcemy w tej pozycji pozostać albo z niej, kolokwialnie mówiąc, spaść, to dzisiaj oczekuję od swoich zawodników, od siebie, od swoich trenerów maksymalnej pracy i wyciągnięcia tego, co każdy ma najlepsze, bo mamy te dobre rzeczy i te rzeczy musimy pielęgnować, natomiast dzisiaj jest nam potrzebna koncentracja i odpowiedzialność i to jest dzisiaj najważniejsze. Dzisiaj każdy z tych zawodników, który jest zdrowy, każdy z tych, który jeszcze jest w miarę, powiedzmy to, trochę kontuzjowany, ale dochodzi do siebie, trzeba jak najszybciej się pozbierać, bo weszliśmy w decydującą fazę sezonu i każdy z zawodników, również ja i trenerzy, musimy dać z siebie to, co mamy najlepszego. Jeżeli to zrobimy, będziemy zdyscyplinowani i skoncentrowani na swoich zadaniach przez pełne 90 minut, bo ostatni mecz nam pokazał, że naprawdę mamy spore możliwości i ten zespół ma bardzo duży potencjał ludzki. Natomiast indywidualne wyłączanie się nawet na sekundę pokazuje, że w poważnej piłce, jeżeli chcemy w niej być, nie możemy sobie na to po prostu pozwolić. Musimy być zdyscyplinowani i konkretni przez pełne 90 minut i przez każdą sekundę meczu.
Jakiego spotkania możemy się spodziewać w Łodzi? No bo Chciałoby się, aby to był taki mecz jak ten ostatni z poprzedniego sezonu, wygrana Korony Kielce 3-0, przypomnę. Ale w tym sezonie Korona na wyjazdach radzi sobie bardzo przeciętnie, że tak delikatnie to ujmę. No a Widzew u siebie potrafił wygrać i z Legią Warszawa, i potrafił wygrać z Górnikiem Zabrze, który jest wiosną liderem, gdybyśmy taką małą tabelkę zrobili, więc jak pan sobie to wyobraża, to spotkanie?
Na pewno bardzo trudne spotkanie i biorąc pod uwagę ostatnie wyniki Widzewa, to te wyniki... Dzisiaj widać po Widzewie pewność siebie i odwagę w grze i te wyniki to nie jest jakieś odkrywcze, zawsze budują te wyniki u siebie, gdzie pełny stadion kibiców. To na pewno pomaga zespołowi, natomiast my zdajemy sobie sprawę z tego, rozmawialiśmy o tym, wszyscy jednogłośnie powiedzieliśmy, że my chcemy zostać w tej lidze. Chcemy, nie chcemy być byle jacy, jeżeli chcemy w niej pozostać, to takie mecze jak w Łodzi, choćby ten najbliższy. Życie pokazuje, że potrafimy wygrywać. Musimy wrócić na swoje tory, ale to na pewno nie będzie łatwe, bo przeciwnik na pewno mocny, dobrze zorganizowany, ale my też potrafimy być dobrze zorganizowani, też potrafimy dobrze grać w piłkę i mam nadzieję, że to zobaczymy w najbliższym meczu.
Dziękuję.
Panie trenerze, pytanie o Widzew Łódź, bo Daniel Myśliwiec stara się grać piłką, jest dużo dośrodkowań i to chyba zaczęło wychodzić, co widzimy po wynikach i sposobie prowadzenia meczów przez Widzew, więc co będzie kluczem, jeśli chodzi o Koronę, żeby te ich atuty wyłączyć, bo tych dośrodkowań jest sporo, ale coraz częściej są już celne.
No tak, tu dużo gdzieś tam było rozmowy na ten temat tych dośrodkowań, tak, z której strefy one są przydatne, z której nie. Korzystają z tak naprawdę prostych rzeczy, tak, i całkiem nieźle wypełniają to pole karne i te dośrodkowania rzeczywiście są przygotowane. Natomiast klucz do tego meczu, myślę, jest w organizacji i w dyscyplinie, bo to, że przeciwnik ma piłkę, to, że znajdzie się w danym sektorze, jeżeli na jakiegokolwiek zawodnika nie wywierasz presji, nawet będąc niżej, to na tym poziomie rozgrywek, jeżeli masz piłkę ustawioną i przygotowaną do dośrodkowania, to jest duże prawdopodobieństwo, że ona trafi tam, gdzie chce dośrodkowujący. Także na pewno dyscyplina. Dyscyplina jest tutaj kluczem i swój pomysł na ten mecz mamy. Tak jak powiedziałem, musimy to troszeczkę przeorganizować, ale jesteśmy gotowi do tego. Najważniejsze, że jest energia. No wczoraj nam się to troszeczkę zachwiało i pod względem takim trochę mentalnym w zespole, bo zawsze jeżeli przytrafia się taki uraz, to gdzieś się pojawia Taka niewiadoma, tak? Natomiast no, dzisiaj mamy jeszcze dzień na to, żeby się z tej sytuacji pozbierać i na pewno to zrobimy. Wiem, jak mocno to też Noncze przeżył. Ja też wczoraj z nim byłem w nocy jeszcze na tych badaniach i sporo rozmawialiśmy. Wiem, że będzie z nami, wiem, że takie rzeczy się zdarzają, natomiast myślę, że ten mecz śmiało możemy spokojnie rozegrać dla niego i na pewno dla niego największą radością będą 3 punkty po prostu w tym meczu i ta ciężka praca, którą wykonał wczoraj, wykonał w naszym zespole niesamowitą pracę i też niesamowitą rolę miał do tej pory. Po prostu nie pójdzie na marne i zespół zrobi to jutro dla niego.
Proszę powiedzieć, sam Nono to zrobił, czy z udziałem właśnie rywala w walce?
W poniedziałek, przepraszam. A wie pan co, no to jest normalny trening. Nie było tam, oczywiście to były, nazwijmy to, gry takie na małej przestrzeni, natomiast sama sytuacja, która była, tam nie było kontaktu. Nie było kontaktu, była chęć po prostu zabrania piłki. Ta noga została troszeczkę nam w trawie, dociążyło to troszeczkę ciężar ciała i siła, jaką generuje, no bo no rzeczywiście na tych, nazwijmy to, krótkich nóżkach tam jest olbrzymia moc i ta noga została naprawdę, kołki zostały w trawie i to wszystko docisnęło, nie było tam udziału, nazwijmy to, osób trzecich, także zdarzają się takie rzeczy, niestety się przytrafiły. Mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, no wróci, zrobi operację, wróci i będziemy jeszcze z niego mieli pożytek.
To olbrzymia strata dla Korony, bo wiemy, ile znaczył Nono, nie tylko jeśli chodzi o grę, ale też o pressing, o to, kto gdzieś wszystko zaczynał, kontrolował. Nie ma też Dalibora Takacza, czyli drugiego zawodnika, który też ma takie cechy, więc naprawdę trzeba się przeorganizować w krótkim czasie na Widzew i czy tutaj będzie wdrażany zupełnie nowy pomysł, czy jednak będzie trener szukał takiego zawodnika, który może wskoczyć właśnie w to miejsce i realizować te zadanie?
Nie, no muszę to przeorganizować. Dzisiaj nie mogę pozwolić sobie na to, żeby szukać, bo po prostu nie mam takiego zawodnika. Pomysł na to mamy i mam nadzieję, że to się po prostu w najbliższym meczu obroni.
Powiedział trener o tym zmęczeniu. Sporo dni wolnych dostała drużyna. To było chyba potrzebne i czy trener właśnie, nie wiem ile się zbierze, 6 albo 7 dni po prostu odpoczynku dla zawodników w tych 2 tygodniach, to widzi trener teraz energię, która wróciła, jaką tą iskrę, o której trener mówił?
Tak, w planie mieliśmy, w pierwotnym planie było 3 dni wolnego praca, 3 dni wolnego praca, natomiast tutaj jakby zrobiliśmy może nie ukłon, ale zrozumienie w stronę też zawodników, którzy są spoza, którzy Wiem, że w takiej sytuacji największą wartością dla każdego człowieka, jeżeli coś w życiu się nie układa, jest rodzina i taką podjąłem decyzję, że ten czas spędzony z rodziną będzie dobry, będzie lepszy niż najlepszy trening. I tak też to wygląda, tak jak powiedziałem, jest naprawdę dobra energia. Wytuściliśmy te rzeczy, które nam przeszkadzały, wyczyściliśmy głowy. Tak jak mówię, może ja to źle powiedziałem, że jest zła energia wcześniej, bo nie o to mi chodziło. Chodzi o to, że taki przypadek, który się przytrafił wczoraj, w takim naszym serduszku, tak, no bo Nącze to jest takie nasze serce małe i wulkan emocji, także na pewno każdy to przeżył, na pewno my. Nie stricte, już wiadomo, że jedną rzeczą jest to, jaką rolę odgrywa na boisku, natomiast najważniejsze też, jakim jest człowiekiem w szatni, jakim jest człowiekiem poza tym i zupełnie najprościej po ludzku jest żal, jest smutek, natomiast życie idzie dalej, trzeba się w tym wszystkim pozbierać i dzisiaj mamy zajęcia i jestem pewny, że już ta energia po prostu wróci, a takie rzeczy się zdarzają i tak jak powiedziałem, musimy jako zespół wycisnąć wszystko, co mamy i ten mecz po prostu dla Nono wygrać.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli tak, proszę.
Dzień dobry, trenerze, to jeszcze właśnie ode mnie pytanie takie ogólne na temat tej plagi kontuzji, bo wydaje się, że tak właśnie trzeba nazwać urazy typu zerwanie więzadeł krzyżowych i czy trener ma swój ogląd na to, co dzieje się w ostatnich latach w piłce nożnej, bo myślę, że każdy zespół przed sezonem liczy się z tym, że na któregoś z zawodników ten los padnie nieszczęśliwy i będzie musiał się z tym zmagać. W Koronie w jednym sezonie to są dwa przypadki.
Mhm. No na pewno ten temat więzadeł jest dosyć teraz taki na topie. Według nas i według mnie wynika to z tego, że piłka nożna dzisiaj, zawodnicy naprawdę są poddawani ekstremalnym przeciążeniom. Dzisiaj te środki treningowe i rzeczy prędkości, hamowania, z jakich prędkości musisz wyhamować, zmiany kierunku, pracy są naprawdę bardzo duże. Ta moc zawodników rośnie, bo to jest normalna rzecz, że nad tym pracuje, żeby to wzrastało. Natomiast najprościej, no wszystko ma swoje jakby granice i tutaj jakby nie ma, myślę, jednego zdrowego rozwiązania, bo po prostu jest moment, w którym wydawałoby się, że te nogi wytrzymują naprawdę horrendalne obciążenia i tam nic się nie dzieje, a w najprostszych sytuacjach, choćby takich jak wczorajsza Nono, czy wrócimy do kontuzji Łukowskiego, gdzie nie ma kontaktu, nie ma jakiegoś dużego przeciążenia, po prostu to strzela, tak? I myślę, że tutaj na to nie ma recepty, po prostu no, tak, jeżeli popatrzymy na ligi europejskie, to po prostu to też się zdarza. Natomiast kluby, myślę, pod względem kadrowym są po prostu bardzo mocno zabezpieczone i te straty są po prostu niwelowane.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to ja pozwolę sobie zadać jeszcze jedno standardowo z Twittera, pozostając trochę przy temacie zmęczenia. Czego brakuje, aby zwyciężać? Czy markery zmęczeniowe są tam, gdzie sztab spodziewał się, że będą w tej fazie sezonu?
No tak jak powiedziałem wcześniej, po tym jak zakończyliśmy tą taki ciężki okres dla nas, bo ten puchar naprawdę nas dużo kosztował, dodatkowy mecz z Rakowem też kosztował. Spodziewaliśmy się, że te organizmy będą wyprute i tak rzeczywiście było, to się potwierdziło, dlatego też tak rozplanowaliśmy tą przerwę, żeby maksymalnie zregenerować tych chłopaków, tak jak powiedziałem, nie pomijając rzeczy, które są naprawdę bardzo istotne. Czego jest potrzeba? Potrzeba jest temu zespołowi przede wszystkim zwycięstwa, bo to zwycięstwo w ostatnim meczu z Pogonią było naprawdę bardzo blisko. Bardzo mocno zapracowaliśmy na to, żeby zwyciężyć. Różne rzeczy się nałożyły na to, że finalnie błędy, które popełniliśmy na boisku, błędy, które towarzyszyły temu meczowi, spowodowały to, że pozostaliśmy w negatywnych emocjach. Natomiast ja jestem przekonany, że ten zespół, jeżeli zwycięży, po prostu pójdzie serią, bo ta seria jest nam dzisiaj bardzo, bardzo potrzebna, a też weszliśmy w fazę taką sezonu, że te mecze, nazwijmy to z górą, z tymi mocnymi mamy powiedzmy za sobą. Został nam Lech Poznań, tak, taki z tego topu. Także mamy absolutnie zespoły, które są absolutnie w naszym zasięgu i tu stricte rozgrywa się walka o utrzymanie i tak jak powiedziałem, przyjdzie ocena na to, ona już przyszła, na to, żeby po prostu się określać, jaką pracę wykonaliśmy, jaką pracę, kim jesteśmy jako zawodnicy, kim jesteśmy jako trenerzy, ale do tego wszystkiego potrzebne jest zwycięstwo, a żeby zwyciężać dzisiaj w tej fazie sezonu naprawdę musisz być mocno skoncentrowany i zdyscyplinowany i tak jak powiedziałem, w każdej sekundzie realizować to, jaki mamy plan, to jakie mamy założenia, bo możemy mówić o planach, możemy mówić o założeniach, możemy mówić o tym, że jesteśmy dobrzy, ale życie pokazuje, że jeżeli się wyłączamy, chociaż na chwilę, to cierpimy, bardzo cierpimy i w naszym przypadku kosztuje nas to punkty, których wiem, że nie powinniśmy tracić, ale nas to kosztuje, dlatego też jasny przekaz do zespołu jest, jasny przekaz jest dzisiaj. Dzisiaj potrzebujemy najlepszej wersji każdego z nas. Każdego, absolutnie każdego. Najlepszej wersji kibiców, najlepszej wersji trenerów, najlepszej wersji piłkarzy, najlepszej wersji Korony, jaką chcemy oglądać i jeżeli to spełnimy, to nie jest łatwe, ja wiem, ale dzisiaj wszyscy musimy być po prostu razem i wszyscy razem powalczyć o to, żeby Ekstraklasa została w Kielcach.
Dziękuję bardzo, trenerze. My za chwileczkę wracamy z drugą częścią konferencji.
Dziękuję.
Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna. Kielce, Korona to rodzina, w każdym meczu grać jak o mistrzostwo finał. Kielce, taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna.
Gdy wychodzę na murawę, nie złapiesz mnie na offside. To Korona Kielce, dzisiaj rymy dla was kładzie.
Idzie kontra, pęka rywal, bądź zdrowy jak ryba. Utrzymamy się na pewno, a nie chyba.
W Kielcach ekstraklasa, duma świętokrzyska. Codzienne wartości tu są wyjęte z boiska.
Patrzę na to z bliska, jak z 11 metrów. Szlifuję precyzję, by się tu wystrzegać błędów.
Pełno sentymentów, kochana Korona. I co by się nie działo, tu się liczy tylko ona.
Szacunek koło nas, powodzenia bracia. Walczyć i trenować, na zaplecze już nie wraca. Między słupkami fory, wiedz, że to nie przypadek.
Witamy Państwa na drugiej części konferencji przed meczem Widzew Łódź Korona Kielce. Z nami jest Job Hofmeister. Hi, Job.
Hello.
Zachęcam przedstawicieli mediów do zadawania pytań.
Hello, Job. Pytanie, jak szatnia radzi sobie z tym problemem, jakim są kontuzje w zespole? Było kilka, teraz jeszcze Nono wczoraj. Jaka jest atmosfera w tej całej sytuacji?
How is the atmosphere in the cloakroom after Nono and Wuko injuries and injuries of the other players? How do you feel about this?
Of course, everybody who watched our team knows that Nono is one of the most important players, also as Hugo, and it was tough to see him suffering and get this injury. But as football players and our commitment to the club and to the fans, we need to keep going and to do everything we can to succeed in our mission.
Oczywiście wszyscy wiemy, jak ważnym zawodnikiem jest dla naszej szatni Nono. Nie było nam łatwo patrzeć na to, jak cierpi po tym, jak doznał tej kontuzji. Również tak samo było z Kubą Łukowskim. Natomiast jesteśmy zawodnikami. Musimy robić swoje dalej i musimy patrzeć na to, żeby wykonywać swoje obowiązki, a takie sytuacje po prostu się zdarzają.
Rozgrywki powoli zbliżają się do końca, bo zostało jeszcze 9 meczów. Sytuacja Korony nie jest łatwa. Ja wiem, że drużyna wierzy w to utrzymanie. Natomiast zdaję sobie pewnie sprawę i Jowi, cała ekipa, że nie będzie to łatwe, biorąc pod uwagę, że tak trudno przychodzi Koronie zdobywać punkty.
Our league is going to be end, and we are going to play tough matches like this now. And you are supposed to know that we are in a tough situation. How do you feel about this, and what do you think about our situation in the league?
Yes, everybody knows that our situation is not easy, but football is not always easy.
Tak, oczywiście wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, jaka jest nasza sytuacja, ale też pamiętamy o tym, że piłka nożna nie jest nigdy łatwa.
I wish that we can change the result from the past, but not me and not everybody else can. So the only thing we can do is to focus on the next game and do everything we can.
Chciałbym oczywiście cofnąć czas i móc zmienić rezultat niektórych meczów, ale oczywiście wiadomo, że żaden z nas nie jest w stanie, więc jesteśmy w tym momencie skupieni na tym, żeby patrzeć do przodu i zrobić wszystko, co możemy, aby poprawić te wyniki.
Z czego jego zdaniem wynika taka różnica w grze zespołu, że potrafi grać świetnie jak w pierwszej połowie z Pogonią Szczecin, jak w Pogoni za Legią Warszawa, a zdarzają się takie słabe mecze jak w Lubinie z Zagłębiem czy z Rakowem Częstochowa?
How do you think, what is the reason of our, when we are playing against Pogoń in the first half, and we are presenting really good, or in the matches with Legia, and then we are playing in the second half and we are not so good. What is the reason from your side?
To be honest, I don't have something on my mind that I can point of exactly.
Tak, na ten moment nie jestem w stanie stwierdzić sam w swojej głowie, jaki jest dokładny powód takiej sytuacji.
But the thing that we can take from these games is the fact that we can and we able to play as we want.
Ale wiem, że na pewno możemy i jesteśmy w stanie, tak jak zaprezentowaliśmy to, grać w taki sposób, jak chcemy na boisku.
And in the next game, we just need to make more time from the good playing time we have and less from the not good time we play.
Chcemy czerpać z doświadczenia, gdzie gramy najlepiej w następnym meczu, a nie z tego, gdzie graliśmy gorzej, po to, żeby pokazać się z lepszej strony.
Czy mecz z Widzewem to może być taki przełom dla Korony Kielce w przypadku na przykład zwycięstwa, że będzie już łatwiej?
Is the match against Widzew can be a breakthrough, and we are To play better after the winning this game?
For sure, everybody know that this game, also because of importantness and also because of his timing, is very important for us.
Yeah, sure.
And the only thing we can do, as I said, is to give 100%. We're going to do everything we can. That's all.
Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że właśnie tak jak pan powiedział, taki mecz może być przełomem, a my zrobimy wszystko, co jest w naszej mocy, aby doprowadzić do tego, ponieważ taki rezultat, taka wygrana może nam przynieść potem korzyści i taką serię zaprezentować, tak jak tutaj rozmawiamy.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to my serdecznie zapraszamy do tego, żeby śledzić poniedziałkowy mecz w Kanale Plus, Canal Plus Online oraz na kanale TVP Sport, a my razem z całym sztabem szkoleniowym i z piłkarzami życzymy Państwu wesołych, radosnych i pogodnych świąt Wielkiej Nocy. Yoav, can you say something to the fans that they're supposed to support us, or you have some words to the fans for me?
Our fans is amazing, and every time they coming to support us, we feel it and it helped a lot. So keep going.
Yoav powiedział, że nasi fani są niesamowici. Prosimy o to, żebyście wspierali nas, bo za każdym razem, kiedy to robicie, to drużyna to czuje, więc bądźcie z nami w tych momentach, kiedy tego najbardziej potrzebujemy. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.